Witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej serii, jaką jest Minecraft Survival, ale jestem jakby na serwerze, którego I P wam nie podam. Więc no. My sobie tu dziś będziemy jeszcze, my się, my się tu dziś będziemy ogarniać jakieś super rzeczy. Między innymi blokować, żeby tu żółwie nie wchodziły i inne. Więc no. Y, niestety tutaj zrobiłem mur, ale nie, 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 nie pokażę wam nagrania, bo się zepsuło. Więc no. Tam macie jaki, tam jest jakiś beacon, jakaś wysepka. Więc no, dajcie mi chwilę. Dziś sobie może trochę posortujemy itemów. Yy, więc musimy wyszukać jakieś itemy w skrzynkach. I będę je sortował w moim magazynie, który zaraz wam pokażę. To będzie taka nowa seria, bo no. A, i jeszcze jedna rzecz. Pamiętacie serię Survival? Jest trochę, jest z nią problem w tym momencie, ponieważ kiedy weszłem na świat, znaczy, bo ja za-, zapomniałem wyjąć tego świata, a, znaczy, no po prostu, y, jakoś mi się zepsuł ten świat, bo już go nie mam. Zaraz może mogę wam to pokazać, ale wiesz co, wiecie co, chyba wam nie, nie pokażę. No więc serii Survival nie wiem, czy wróci. To nie, już, to nie ode mnie już zale-, zależy, czy wróci, czy nie. No bo po prostu nie wiem, czy wróci. Ja mi, mi się wydaje, że wróci, ale będzie chyba bardzo rzadko. Więc no... Tu będziecie jeszcze mieli timelapse, może jak przyniosę te itemy, bo to trochę nudne jest. Wiecie co, ja zrobię wam z tego timelapsa i no.
Dobra, poprzenosiłem już parę itemków z tego, tego, z tych skrzynek, już tam są w magazynie. Będę tu jeszcze chyba sobie równał teren. Więc no, trochę sobie może wyrównam tu teren. No, mam zamiar tu całe zabudować. Tą farmę trzciny w ogóle będzie trzeba przenieść. Tak, tu jest farma trzciny, zaraz wam ją mogę całą pokazać. To mi tu nie pasuje, więc samym łopatą sobie płacił. Dobra, tu sobie zamuruję. Dobra. Tu, mam, tu jest farma trzciny. No, jak widzicie, tutaj macie, tutaj jest już liście sugarcane'a. No i co tu? Tu, tu jest farma jagódek. Tu mamy, tu macie farmę jagódek. Więc mogę, więc to sobie już pozbieram. Yy, no, tutaj mamy czterdzieści jeden jagódek, więc całkiem dobrze. Yy, mamy już kilka staków, mamy już, mamy już stak jagódek. I no. Przejdziemy dalej. Tu mam farmę miodu. O, właśnie już jest jedna buteleczka. No, tutaj jest farma miodu. I nie wiem, co jeszcze mogę wam tutaj pokazać. A, i chyba zrobię jeszcze... Przeniosę jeszcze netherracka i inne do magazynu, żeby było. Dobra, już przenosimy ostatnie rzeczy do magazynu. Więc tak. To drewno się tu nie zmieści. Hmm. Zróbmy tak. Chyba się zmieści. Schować tu. A mob, z mobów tutaj rzeczy, dobra. To już trochę rzeczy posortowałem. Poza odcinkiem pewnie posortuję te wszystkie magazyny. Więc no. No tu w ogóle miodek no już yy, jest jeden. szesnaście miodów. Całkiem okej. Okay. Co jeszcze? Na pewno musimy, muszę dokończyć tam tą. No tutaj, to wyłożyć to dirtem, tylko że nie mam dirtu. Więc pójdę po troszeczkę dirtu, więc zrobię wam tu cięcie.
Dobra, to już jestem. Yy, tam wybudowałem troszeczkę dirtem i jeszcze trochę tego mam. Yy, jakiś item z netheru, więc sobie to posegreguję i jakieś surowce. O, tutaj macie w ogóle listę moich surowców, całkiem du- dużo. Mam też Litematicę, możemy tutaj sobie na przykład załadować jakiś schematic. Tego, to ja nawet nie wiem, to mi nawet nie działa, więc nie wiem, po co ja to tu mam, ale niech będzie. Replay moda, no też mam w sumie. W ogóle jedna osoba jest na serwerze. No tak, tutaj macie rzeczy. szesnaście jakby na przykład z, z jedno złoto, to jest tak drewna. To czemu w ogóle to tak jest? Yy, to będzie zmieniane. Moja siekierka w ogóle jest na wykończeniu, będę musiał zrobić sobie żelazne. I chyba to zaraz zrobię. Wiecie co? Idę poławczyć na farmie żelaza, bo, ma, bo jest akurat tutaj. To pójdę sobie, ja sobie poawczę i wam to wytnę, żebyście nie musieli, bo ja muszę trochę żelaza sobie nafarmić, więc i, ja idę robić żelazo i wycinam wytnę to. Więc no. Słuchajcie widzowie, mała zmiana planów. Y, farma żelaza nie działa, więc no muszę sprawdzić, czy mam jakieś żelazo. No, fajny w ogóle mur, napiszcie, czy fajny, bo jeszcze go będę ulepszał. Może będzie fajniejszy ten mur, ale jeszcze na razie zostanie taki. Tu macie port. Tu jest taki jakby porcik. Nie wiem, czemu te łódki mi się tak rozmieszczają. Zawsze one są tak, ale nie wiem, czemu teraz akurat są inaczej. Zahamuję. O, tak powinny stać te łódki. A zawsze odlatują mi w kosmos, więc nie wiem, o co chodzi. No, to będzie na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę i suba. A ja się żegnam. Pa.